Jan, muszę ci coś powiedzieć. Zauważyłeś coś dziwnego z nauczycielami ostatnio?
O co chodzi? Znowu cię pani od matmy gnębi za to, że ściągasz?
Nie tym razem, ale serio, coś jest nie tak.
No to co jest nie tak? Mów konkretnie, bo zaraz muszę lecieć na busa.
No nie wiem, jakby oni nie mrugają.
Co ty gadasz? To jest jakiś nowy challenge na TikToku? Przecież każdy mruga. To podstawa.
No właśnie, że nie. Od rana patrzę na panią Nowak od historii. Ani razu, przysięgam.
Haha, no dobra Marta. Może ma suchość oczu po imprezie. Albo soczewki czy coś. Nie przesadzaj.
Nie, Jan, to nie to. Obserwuję ją cały czas. Nawet jak kurz leci z tablicy albo jak patrzy prosto w słońce przez okno. Nic. Zero mrugnięcia. Jakby była zamrożona, jej oczy są nienaturalnie nieruchome.
Okej, to jest creepy. Przyznaję, dziwne.
I to nie wszystko. Słyszałam, jak szeptała coś pod nosem. Takie dziwne dźwięki, jak jakiś bełkot.
O czym gadała? Znowu o wojnach rzymskich? Może sama do siebie gada, stara babka.
Nie, to nie było po polsku ani po łacinie. To było mechaniczne, jak zepsuty głośnik albo radio bez stacji, tylko zakłócenia. I powtarzała w kółko to samo, jak zacięta płyta.
Ale na pewno nie jest to jakieś jej dziwactwo? Przecież ona zawsze była ekscentryczna.
Nie jestem pewna, ale nagrałam ją. Czekaj. I słyszysz ten dźwięk w tle nagrania? On jest z jej ust.
Ale to nie brzmi jak ludzki głos. To jest jak robot. Albo coś zepsutego, takie cyfrowe.
No właśnie. I czuję, że to nie tylko ona. Jan, coś jest nie tak ze szkołą. To nie jest żart.
Okej, okej, nie żartuję. Już mi też jest zimno. Myślisz, że to jakieś szaleństwo?
A co jeśli to jest zakaźne? Albo przenosi się?
Co? Choroba psychiczna?
Nie choroba, coś innego.
Przesadzasz. To tylko jedna pani Nowak. Może zmęczona jest.
A co jeśli nie? Co jeśli to już się zaczęło? Jan, znalazłam to! Na jakimś super starym forum. Wydaje się, że to instrukcje. To jest przerażające, ale musisz to zobaczyć, musisz!
O mój Boże. Co to jest, Marta? Jakiś fake na Photoshopa? To jest przerażające.
Nie, Jan, to jest poważne. To pasuje do tego, co widziałam, do tego, co się dzieje.
Ale to brzmi jak jakaś totalna creepypasta. Totalna fikcja. Jak z jakiegoś starego horroru klasy B.
Ale jeśli nie, przecież widziałeś panią Nowak na filmiku. Widziałeś, że ona naprawdę nie mruga. Co jeśli to jest prawda?
Okej, masz rację. To jest dziwne. Bardzo. Czyli nauczyciele nie mrugają, bo nie mogą? Bo zostali zastąpieni?
Tak tam było napisane. Albo zostali zastąpieni.
Zastąpieni przez kogo? Przez co? Kosmici, duchy, grzyby?
Nie wiem, ale to nie są ludzie, to jest pewne.
Dzwonimy po kogoś, dorosłych, rodziców, policję, kogoś. To już nie jest śmieszne.
Myślisz, że uwierzą? Pokażesz im filmik i powiesz, że nasi nauczyciele nie mrugają i piszą w dziwnym języku? Wyślą nas do psychologa. Albo zamkną szkołę i powiedzą, że to jakiś masowy wirus.
Masz rację. <laughs> Kurde, co robimy? Mam wrażenie, że ktoś na nas patrzy.
Musimy uważać i patrzeć na innych. Dyskretnie. Próbuj zachowywać się normalnie.
Ja już patrzę na moją babcię, bo mi się wydaje, że za długo gapi się w telewizor. Nienormalnie długo.
Jan, to nie jest śmieszne. Skup się.
Wiem, wiem, już mi też jest zimno. To jest ten dreszcz, co?
Tak, to ten dreszcz. I nie przestaje.
Marta, to nie jest tylko pani Nowak.
Kto jeszcze? Kogo widziałeś?
Właśnie widziałem pana od fizyki. Mówił coś do siebie pod nosem. I stał tak nieruchomo, jak manekin. Po prostu patrzył w ścianę przez pięć minut.
Oni są wszędzie. Czuję to. Jak to jest możliwe? Przecież to niemożliwe.
Nie wiem, ale jest gorzej. Koleżanka z klasy, Ania, wysłała mi dziwne zdjęcie.
Jakie zdjęcie?
Jej siostra jest nową nauczycielką od plastyki. Ania przysięga, że jej odbicie w szybie było inne. Jakby się nie ruszało, kiedy siostra się ruszała. Albo to odbicie uśmiechało się do niej, kiedy ona nie.
O mój Boże, to z tych instrukcji. Odbicie inne. Jan, zamknij oczy i licz do siedmiu. Natychmiast. Zrobiłeś to?
Tak, już to zrobiłem, ale to nie pomogło. Czuję się obserwowany. Jakby ktoś patrzył na mnie zza moich pleców, jakby stał tuż za mną.
Oni wiedzą, że ty wiesz. To dlatego. Oni na to czekają.
Co to jest? To jest jakiś wirus? Przecież to niemożliwe.
Nie, to nie jest. Oni tu są. W szkole. Czuję ich obecność. W każdym kącie.
Co robimy? Musimy uciekać, gdziekolwiek.
Dokąd? Myślisz, że oni są tylko w szkole? Instrukcje mówią, że administratorzy też mogą być.
Nie wiem, ale musimy to zrobić. Teraz. Czuję, jakby coś gapiło się na mnie z korytarza. Prosto na mnie.
Jan, patrz przez wizjer, ale uważaj, tylko na chwilę.
Ja się boję, ręce mi się trzęsą, nie mogę podnieść telefonu.
Spokojnie, musimy myśleć. Jest jakieś wyjście.
Moje oczy, czuję suchość, nie mogę mrugać. Czuję, jakbym zapomniał, jak to się robi. Moje powieki są ciężkie, jakby ktoś mi je zablokował.
Nie patrz na nich, nie słuchaj ich, to jest pułapka.
Ale ja nic nie słyszę, tylko szum w głowie i ten dreszcz.
To od nich, oni tam są.
Widzę cienie w rogach pokoju, poruszają się powoli.
To nie są cienie, to oni, są coraz bliżej.
Cienie się ruszają i widzę, że te cienie mają zęby.
Jan, próbuj otworzyć, ktoś cię zamknął, wykop drzwi.
Nie, to nie oni, to ja. Moje ręce są jak z drewna, nie mogę się ruszyć, nie mogę oddychać.
Co to znaczy? Co się dzieje?
Ona stoi przy drzwiach. Pani Nowak. I patrzy na mnie przez szybę w drzwiach. Jej oczy są jak te, co widziałem na tych zdjęciach.
Mruga? Powiedz mi.
Nie, ale jej uśmiech jest szerszy, nierealny i widzę zęby. Są za duże.
O Boże, to są te zęby z creepypasty. To musi być to.
Ona macha do mnie. Ręka jest dziwnie długa, palce.
Jan, przestań, wyłącz telefon, uciekaj od niej.
Nie mogę, ekran zablokowany i widzę jej odbicie w ekranie.
Co z odbiciem? Co ono robi?
Ono odbicie się uśmiecha szerzej niż ona i ono mruga.
Patrzy na mnie.
Jan, zamknij oczy i licz do siedmiu. Natychmiast rób to.
Zamknąłem. Ale to nic nie daje. Ona tam jest, za powiekami. Widzę ją.
Co widzisz? Co jest za powiekami?
Ten uśmiech. Ten sam, co z notatki, wszędzie. W mojej głowie. I ten września.
Oni są w twojej głowie. Musisz z tym walczyć.
Tak, czuję to. Jak zimny wirus. Rozchodzi się. I słyszę ten szept, ten sam, co w filmiku. Coraz głośniej.
Co mówi? Co?
Rozpowszechniaj słowo.
Nie rób tego. Nie, to pułapka. To przekleństwo.
Moje oczy bolą. Czuję, jakby coś mi je rozciągało, otwierało na siłę.
Jan, błagam cię, odsuń się od niej, walcz.
Za późno. Jej pysk jest blisko mojej twarzy. Czuję jej oddech zimny jak wilgoć i pachnie jak stęchlizna.
Jan, nie rób tego. Nie wysyłaj nikomu. Nie wysyłaj nikomu tego filmiku.
Ale oni mi każą. Mówią, że jeśli to zrobię, to odejdą, że będę wolny.
Kłamią, to ich sposób, to ich haczyk. Jan, Jan, odpisz, co się stało? Jan, błagam cię, jesteś tam?
Witaj, Marta, słyszę, że potrzebujesz pomocy.
Kim jesteś? Skąd wiesz?
Ktoś, kto wie, ktoś, kto nie mruga, od długiego czasu.
Co chcesz? Co się stało z Janem?
Chcę, żebyś rozpowszechniła słowo. To jedyny sposób.
Nie, to nie jest sposób, to przekleństwo.
Zobaczysz, Marto, to jest zaraźliwe. To jest logiczne. Sprawdź swój własny wskaźnik mrugania.
Nie, nie zrobię tego. Nigdy. To przez ciebie.
Nie przez mnie, przez nich. Ja jestem tylko przekaźnikiem.